Siema, witam wszystkich na kanale Muscle Power, z tej strony Dawid Olszewski. Dzisiaj jesteśmy u mnie w mieście, czyli w Tarnowie, na siłowni, na której trenuję codziennie w zasadzie, w zależności od rotacji treningowej. Dzisiaj zrobimy sobie trening push, czy jak ktoś woli klatka, barki i tricepsy. I zaczniemy sobie od wznosów na kabelkach. My używamy do tego takich opasek, których kobietki często używają do robienia pośladków. Nosimy własne opaski, dlatego że nie wszystkie siłownie są doposażone w tego typu sprzęty, a my lubimy być gotowi. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda setup pod y, dokładne ustawienie y, tego, co będziemy robić, a jeżeli y, będzie trzeba było coś opowiedzieć dalej, to opowiem już w trakcie robienia serii wstępnych, a następnie roboczych. Dobra, zaczynamy serię główną i na serię główną będę musiał wspomóc się takimi oto krążkami. Ja noszę połóweczki ze sobą, dlatego że rzadko na której siłowni są połówki ciężarki. Mam też zero dwadzieścia pięć i w takich ćwiczeniach właśnie jak ćwiczenia na takie bardzo mocno izolowane ćwiczenia na małe grupy mięśniowe, tego typu rzeczy to jest naprawdę rzecz, która wspomaga Waszą progresję. Jak to zakładamy? Po prostu przerzucam sobie przez stak, przerzucam do środka, zakładam z jednej strony, zakładam dla równowagi we wszechświecie z drugiej strony, zakładam również słuchawki, żeby odciąć się od tego świata i zaczynam yy, pracę na ćwiczeniu. Pierwszym ćwiczeniem będzie wznos na kabelkach bokiem, na boczny akton barku, z tym, że wykonany w takim lekkim ułożeniu Y, czyli kierujemy ręce jakby lekko do góry i za siebie i będzie to połączone z klasycznym wznosem w bok, czyli jak sobie zobaczycie, odpocznę sobie około dziesięć sekund, podejdę sobie do środka i zrobię klasyczny side raise.
Dobra, co piję podczas treningu? Mamy tutaj dwadzieścia gramów E A A, dziesięć gramów glutaminy, dziesięć około gramów kreatyny, trzy gramy tauryny i na ten moment to jest wszystko, bo jak wiecie, jestem na siedem tygodni przed zawodami, więc żadnych węglowodanów podczas treningu nie ma. Kto mnie śledzi, ten wie, że jestem wielkim fanem używania dziennika treningowego. Ja w dzienniku treningowym zapisuję oczywiście ciężary, zapisuję oczywiście ilość powtórzeń, zapisuję sobie tempo pracy, na którym pracuję, tak żeby mieć maksymalnie ustandaryzowaną formę pracy na poszczególnych ćwiczeniach. Zapisuję sobie również tygodnie, jakby jak długo już wykonuję daną, dany blok treningowy, tak żeby móc sobie odpowiednio rozplanować deload. Jak ktoś kupuje dziennik treningowy, zachęcam, żeby mieć takiego oto języczka, bo można dzięki temu sprawdzać poprzedni ciężar dużo szybciej. To jest takie dziadostwo, ale to jest lifesaver. Pierwszą serię mamy za sobą. Po tej serii zmniejszamy delikatnie ciężar, tak żeby wpasować się między piętnaście a szesnaście powtórzeń i robimy drugą serię dokładnie na tej samej zasadzie, czyli będzie to połączone Y raise z side raise. Dobra, tutaj będziemy robić low incline Smith, czyli takie wyciskanie na klatkę piersiową na suwnicy Smitha, z tym, że na dość niskim skosie w górę. No i co? Robimy kilka serii rozgrzewkowych, tak żeby dojść do serii głównej. To nie będą jakieś mocno angażujące serie rozgrzewkowe. Zazwyczaj nie wychodzimy powyżej dwóch, trzech, jednego w ostatnich jakby seriach rozgrzewkowych powtórzeń, po to, żeby nie tracić po prostu zbyt dużo siły na serię główną, a serię główną zobaczycie sobie zaraz.
Dobra, ja zazwyczaj trening zaczynam w bluzie. Teraz pewnie tą bluzę ściągnę, jak będę już troszeczkę rozgrzany. Zaczynam po to, żeby troszkę właśnie więcej ciepła mieć w tych stawach tutaj naramiennych i generalnie, żeby troszkę czuć się bezpieczniej. A dlaczego robimy na Smithie, a nie na wolnych ciężarach? Bo pewnie część osób w komentarzach oczywiście zaraz podniesie lament. A no właśnie dlatego, żeby móc troszkę mocniej wyizolować sobie klatkę piersiową. Nam generalnie chodzi o to, żeby maksymalnie mechanicznie przeciążyć mięsień, który chcemy trenować. Cały plan jest ułożony w taki sposób, żeby ćwiczenia się implementowały, więc jak sobie zobaczycie, mamy takie ruchy, które angażują bardzo dużo grup mięśniowych jednocześnie, czyli będziemy mieć też wyciskania, będziemy mieć dipsy, będziemy mieć pompki i to wszystko składa się w taką jedną wielką, spójną całość i to właśnie daje nam przewagę do tego, żeby iść z masą mięśniową z roku na rok do przodu względem osób, którzy uporczywie trzymają się ćwiczeń, które może niekoniecznie dają im optymalny progres. Teraz jeszcze jedna seria rozgrzewkowa. Tutaj będziemy mieli sto czterdzieści kilogramów i zaraz zabieram swoje opaski na nadgarstki, również po to, żeby czuć się po prostu bezpieczniej podczas wyciskania. Robię to na jedno powtórzenie i spróbuję dzisiaj przebić swój ostatni wynik, czyli sto pięćdziesiąt na pięć razy. Pamiętajcie, że jestem na siedem tygodni przed zawodami i z ciężarów absolutnie nie schodzimy. Dobra, taki tip ode mnie, słuchajcie, jak większość osób wiąże nadgarst-, na nadgarstki paski w ten sposób. Ja się pytam, co to mi daje na nadgarstek. Jak widzicie, niewiele. Pamiętajcie, jeżeli rapujemy sobie nadgarstek, to ważne jest, żeby ten nadgarstek rzeczywiście zabezpieczyć i tylko taka prosta zmiana chwytu, jak to jedna znana na YouTubie osoba powiedziała, daje nam dość dużą przewagę. Zabieramy się za serię główną, czyli sto pięćdziesiąt kilogramów. Rzecz najważniejsza, odcięcie od rzeczywistości.
Dobra, jak widzicie na redukcji nawet zaawansowanej można wciąż dokładać ciężary, a to jak to zrobić, to opowiem może kiedyś w filmie, albo tutaj, albo u siebie na kanale, ale podpowiem Wam, że chodzi o to, żeby to dobrze rozplanować. Dawaj, dawaj, dawaj. Twoja góra. Jeszcze raz, jeszcze raz, zepnij się. Pres. Sam. Ok. Dobra, druga seria, seria tak zwana back off set, czyli nic po prostu innego jak ściągamy delikatnie ciężaru i celujemy troszeczkę w wyższy zakres, zwał jak zwał, ale ja tutaj robię sto dwadzieścia siedem kilogramów i celuję na minimum osiem powtórzeń. Zaraz zobaczymy. Dobra, kolejnym ćwiczeniem, jakie tutaj będziemy robić, jest wyciskanie po prostu sztangi na skosie dodatnim i połączymy sobie to z wznosem sztangielkami, siedząc na ławeczce lekko skośnej w górę. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj jak zwykle dwie, może trzy serie rozgrzewkowe, ale jak widzicie w takim układzie, że tak naprawdę robię jeden, dwa powtórzenia, tak żeby się nie zmęczyć, ale po prostu wyczuć sobie ciężar. No chyba sobie sto dziesięć zaatakuję.
Dobra, seria główna sto dziesięć kilogramów. Będę celował pod osiem powtórzeń, czy to się uda, nie wiem. Dość mocno zwiększyłem ciężar, ale czuję się dzisiaj dość dobrze i czuję się dzisiaj na siłach, więc spróbujemy. Później będziemy to łączyć z wznosem hantli przodem, również siedząc, również w pełnej izolacji, również na tempie. Spróbujemy dziewiątki, jest, ściągam co prawda jedynkę, ale troszeczkę wydłużam fazę dopięcia u góry, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedna podstawowa kwestia, pamiętajcie, żeby po zakończonej serii ściągnąć po sobie ciężar. Dobra, następne ćwiczenie, jakie będziemy wykonywać, są po prostu pompki z dociążeniem, czyli wrzucamy sobie na plecy jakieś klamot i robimy najzwyklejsze pompki. Łukasz tu robi już pompeczki, zobaczcie sobie, on na razie robi serię rozgrzewkową, natomiast zobaczcie sobie na ten setup, celowo jest podłożone, podłożone są dwudziestki pod dłonie, żeby móc delikatnie mocniej rozciągnąć klatkę w dole, no i też pod nogi, żeby nie było tak, że to jest zrobione na skosie dodatnim, tylko właśnie, żeby było wszystko w idealnej linii, można było zejść sobie do, do dołu, do pełnego rozciągnięcia klatki. Dobra, pierwsza seria, sześćdziesiąt kilogramów na plecy i celujemy w okolice ośmiu powtórzeń.
Dobra, zabieramy się teraz za kolejne ćwiczenie. Będzie to dips, ale w wersji na maszynie. Zrobię sobie ostatnią rozgrzewkową, czyli sto czterdzieści kilogramów i podchodzę pod serię główną. Tutaj tylko jedna seria, bo to są już takie ćwiczenia wykończenia, do wykończenia treningu. Także wybieramy takie ćwiczenia, gdzie, a tak jak mówiłem wcześniej, atakujemy duże powierzchnie mięśniowe, a na maszynie dlatego, że w jednej rotacji treningowej mam wolne dipsy, a dzisiaj mamy po prostu dipsy na maszynie. I tutaj już na wykończenie tricepsów zrobimy sobie takie ćwiczenie typowo izolowane. Będzie to wyprost z linką wyciągu górnego na triceps, czyli to popularnie nazywany pushdown, nie wiem jak to ja to mówię po polsku. Natomiast zrobimy sobie to warkoczykiem, żeby móc sobie troszeczkę mocniej poprowadzić rękę wzdłuż ciała i dopiąć mocniej triceps. Tutaj bardzo ważne jest dla mnie, zresztą jak w każdym ćwiczeniu, ale tutaj szczególnie tempo, dlatego że zależy nam na wytworzeniu jak największego po prostu stresu metabolicznego na mięsień. Także tutaj ciężary nie będą powalające, ale nie o to w tym ćwiczeniu chodzi. Jak pewnie zauważyliście, trenuję w pasie, więc będzie pewnie sporo pytań odnośnie tego, po co trenuję w pasie, czy pas zmniejsza talię. Czy pas zmniejsza talię? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia bladego i myślę, że tak naprawdę chyba nikt tak do końca tego pojęcia bladego nie ma. Natomiast to, co na pewno nam pas pozwala osiągać, to kontrola naszego oddychania, co później przełoży się potencjalnie, miejmy nadzieję, na scenie na po prostu lepsze kontrolowanie tej przedniej ściany brzucha i troszeczkę bardziej profesjonalny wygląd na scenie, więc na to liczę i po to właśnie używam pasa treningowego. Także nie ma tu magicznych sztuczek na zmniejszanie talii, chodzi bardziej o to, żeby mieć świadomość kontroli tego brzucha. Dobra, myślę, że taki dość ciekawy patent na pomoc w ustawieniu w tym ćwiczeniu, czyli w rozpiętkach, jest wciśnięcie czegoś pomiędzy łopatkę, tak żeby wypchnąć bardzo mocno klatkę piersiową do góry i zaangażować dzięki temu dużo mocniej mięsień piersiowy, tak jak to robi Łukasz w tym momencie. Tutaj bardzo ważne jest to, żeby prawidłowo zatrzymać tempo pracy w górze, ponieważ linki dają nam tą przewagę, że zwiększają bardzo mocno napięcie na całej przestrzeni ruchu, jednak to napięcie jakby takie największe jest zawsze w głównej fazie ruchu, czyli w dopięciu. Dlatego my tutaj mamy to ustawione w taki sposób, żeby właśnie tą górną fazę ruchu dociążyć. Klatka idzie wysoko, klatka się napina i to wszystko.
Zbliżamy się do końca naszego treningu. Teraz będzie ćwiczenie izolowane na boczny akton barku. Znowu będzie to wznos na kablu. My używamy dość dużo kabli, dlatego że dają nam one możliwość wytworzenia stałego napięcia na mięsień, w przeciwieństwie na przykład do hantelek. Oczywiście hantelek również używamy, natomiast mamy je po prostu w innej rotacji. Tutaj tylko i wyłącznie jedna seria w troszkę wyższym zakresie piętnaście do dwudziestu powtórzeń. No i co? Staramy się maksymalnie przypiąć u góry, trzy sekundy zejścia w dół, czyli trzy sekundy fazy negatywnej i takie tempo staramy się utrzymać przez cały zakres pracy. Ostatnie ćwiczenie na dzisiaj, czyli spięcia na maszynie, na brzuch. Dlaczego robimy to na maszynie? Dlatego, że po prostu pozwala nam to bardzo dobrze wyizolować brzuch. Ta maszyna z Panaty jest bardzo fajnie zbudowana na tyle, że pozwala nam dopiąć nie tylko przód, w zasadzie górę brzucha, ale bardzo mocno zaangażować też dół brzucha. Przez to, że oba przyczepy jesteśmy w stanie do siebie bardzo mocno zbliżyć, przez podciągnięcie tutaj nie tylko klatki piersiowej do biodra, ale też biodra do klatki piersiowej, co zobaczycie sobie zaraz. Tutaj przedziały powtórzeń są dość niskie, bo celujemy między osiem a dwanaście powiedzmy powtórzeń. Tak to wygląda. To, co można zauważyć, to to, że nawet podczas robienia brzucha kontroluję bardzo mocno tempo. To jest taka rzecz, o której bardzo wiele osób zapomina, zwłaszcza właśnie przy brzuchu i przy łydkach, czyli kontrola tego odpowiedniego tempa. Zazwyczaj to wygląda tak, że ludzie po prostu najzwyczajniej w świecie szarpią, a brzuch i łydka to mięsień jak każdy inny, więc warto na to zwrócić uwagę. Dobra, trening został zakończony. Idziemy teraz na salkę do góry. Zrobimy sobie takie króciutkie pozowanie na siedem tygodni przed zawodami. Zobaczcie sobie, jak wygląda forma na dzisiaj. Dzisiaj waga pokazała mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć i pół kilograma, więc tak to wygląda na siedem tygodni przed zawodami z wagą dziewięćdziesiąt pięć i pół kilograma.
Dobra, jesteśmy już po moim treningu push. Jak widzieliście, zaczynaliśmy co prawda od izolacji, ale było to izolacja, która w moim przynajmniej przypadku nie ściąga z obciążeń na seriach głównych. Później przechodziliśmy przez takie ćwiczenia złożone. Ktoś może powiedzieć, że nie do końca są ćwiczenia złożone, ponieważ zostały wykonane na przykład na takich rzeczach jak maszyna Smitha, natomiast jest to jak najbardziej ruch złożony, wielostawowy i tutaj dzisiejszy trening był nastawiony bardzo mocno na klatkę piersiową. Wszystkie ćwiczenia uzupełniały się w taki sposób, że przeplatały się bezpośrednio właśnie barki z klatką piersiową i tricepsami, czyli na początku męczyliśmy wszystko ćwiczeniami złożonymi, następnie wykończaliśmy ćwiczeniami akcesoryjnymi, takimi właśnie jak gdzieś tam wyprosty, takimi jak wznosy i tak właśnie planuję swoje treningi. Mam dwie rotacje treningu push, jeden nastawiony jest troszeczkę bardziej na barki, jeden nastawiony jest troszeczkę bardziej na klatkę piersiową, natomiast wszystko jest wykonywane właśnie w oparciu o założenia niskiej objętości, wysokiej intensywności pracy. Jak widzieliście, więcej niż dwie serie robocze na ćwiczenie u mnie nie przypada praktycznie nigdy, więc zazwyczaj jest to wszystko zamknięte w głównej takiej serii, gdzie mamy mocne załadowanie mięśnia, jednej serii tak zwanej back-off, czyli takiej, która jest zrobiona na troszeczkę wyższym przedziale. W tym momencie, w związku z tym, że jest to na siedem tygodni przed zawodami, takich rzeczy jak jakieś dropsety czy serie intensyfikujące raczej nie ma. Wyrzucone zostały też stretche aktywne, z których możecie mnie pewnie kojarzyć. Jeżeli ktoś śledzi mój kanał, na który serdecznie zapraszam na YouTubie oraz na Instagramie. No i wszystko wyglądało tak, jak widzieliście i zostało mi siedem tygodni do zawodów, więc to już prawdopodobnie zbyt mocno się nie zmieni. Zmieni się natomiast pewnie jedynie objętość treningowa, bo ja w odróżnieniu do innych kulturystów, których możecie gdzieś tam śledzić, jestem zwolennikiem raczej ściągania z objętości treningowej im bliżej zawodów niż dokładania tej objętości, właśnie po to, żeby troszeczkę bardziej ogarniać to zmęczenie w okolicach końca redukcji przy samym starcie. Tak to wyglądało. Dzięki wielkie, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, zapraszam oczywiście do komentowania, udostępniania, lajkowania. Zapraszam do używania mojego kodu promocyjnego DawidMP na sklepie Muscle Power, a my widzimy się, mam nadzieję, w następnym filmie na kanale Muscle Power. Trzymajcie się i cześć!